Cześć! Witam Was serdecznie ponownie na moim kanale. Witam Was w nowym filmie. I zapraszam Was na ulubieńców. Powiem Wam, że zastanawiałam się, czy nagrywać nadal ulubieńców, ale wiele z Was pytało mnie o to, jak mi się sprawdza ta odżywka, jak mi się sprawdził dany produkt, więc pomyślałam, żeby nie odpisywać każdemu z osobna w komentarzach. Pomyślałam, że nagram ulubieńców i odpowiem Wam na te pytania, jak mi się te produkty sprawdzają. I mam tutaj kosmetyki do pielęgnacji, jak również i kolorówkę, więc może zacznę od kolorówki, bo wiecie, że ja uwielbiam makijaż i pierwszym produktem, który się u mnie bardzo sprawdził, którego uwielbiam, używam go na co dzień i jest to podkład z AA. Widzieliście go w moim haulu zakupowym, widzieliście go również, jak go testuję. I powiem Wam, że ja odważyłam się go porównać do tego podkładu z Bourjois Healthy Mix. W mojej szufladzie, w mojej toaletce znalazłam taką małą próbkę podkładu Healthy Mix, także pomyślałam, że nagram właśnie porównanie tego podkładu z tym Healthy Mix, że pół twarzy będzie nałożony tym podkładem, a pół Healthy Mix. Zrobimy sobie takie porównanie. Ale wracając do tego podkładu, świetny podkład, bardzo lekki, do takiego codziennego stosowania, do codziennego używania jest rewelacyjny. Oczywiście, jeżeli macie niedoskonałości, on ich nie zakryje. On jest bardzo delikatny, nie jest mocno kryjący, ale można go budować. Mi po nałożeniu tego podkładu prześwitują moje piegi, ale mi to nie przeszkadza, bo lubię swoje piegi, więc jest fajny, lekki, delikatny, ale jeżeli szukacie czegoś bardziej kryjącego, to niestety on taki nie jest. Ale jak lubicie takie podkłady lekkie, gdzie nie czujecie go na twarzy, to mogę go Wam serdecznie polecić. I korektor, który ostatnio widzieliście w moim haulu zakupowym, o którym było już dawno, ale to dawno głośno na YouTube. Ja tak się zastanawiałam między nim a innym i po ostatnim pobycie w Polsce stwierdziłam, że w końcu zakupię sobie również i ten, i to jest korektor z Lovely Liquid Camouflage Concealer and Contour i powiem Wam, że jest naprawdę bardzo fajny korektor. Ja go mam w odcieniu Sand 02. Fajnie nam tutaj rozjaśnia tą strefę pod oczami, jak również przykrywa zacienienia pod oczami, co mnie bardzo cieszy, bo wiecie, ja z tym nadal się Borykam i cały czas mam z tym problem. Nie wiem, co jest spowodowane, może wiek, może to, że ostatnio zmywałam makijaż takim płynem micelarnym, który właśnie podrażniał mi oczy, ale mam nowy płyn micelarny, którego jeszcze nie widzieliście w żadnym haulu zakupowym, ale już jest moim ulubieńcem, ale może do niego za chwilę wróćmy. Także korektor Lovely, świetny korektor, uwielbiam. Do codziennego użytku nie jest za ciężki, fajnie się go rozprowadza, ja go rozprowadzam gąbeczką, można go również rozprowadzać palcem, utrzymuje się cały dzień, przypudrowany wygląda rewelacyjnie. I właśnie przechodząc do puderku, jak wiecie, ostatnimi czasy testowałam różne puderki pod oczy. Miałam Laura Mercier, miałam Hourglass, miałam Shiseido. Był ten Laura Mercier w tym kompakcie. I w końcu skusiłam się na Beccę i powiem Wam, że pierwsze wrażenie było wow. Pięknie wygląda pod oczami, ale przy używaniu, jak robicie sobie zdjęcia z flashem, musicie uważać, bo potrafi zrobić nam odwrotną pandę, także nie można go za dużo użyć. Ale powiem Wam, że ja go uwielbiam. On mi nie robi tutaj tych takich worków pod oczami ze zmarszczek. No jest po prostu rewelacyjny. Ja go delikatnie tylko na właśnie, czy ten korektor, czy ten mój z Beki, który też już widzieliście w moich ulubieńcach, delikatnie przypudrowuję i moja okolica pod oczami wygląda świetnie. Także jeżeli byście chciały dobry puder, ja mam już następny zakupiony, testuję go z Max Factor. No, zachwycił mnie, ale ostatnimi czasy jednak ten jest moim takim ulubieńcem. I przejdźmy teraz do pudru do twarzy. Przy pierwszym użyciu tego pudru byłam w totalnym szoku, gdyż gdy zamoczyłam w nim pędzel i dotknęłam mojej twarzy, uczucie było niesamowite, jakby po prostu pędzel był mokry. I o czym tu mówię również o puderku Becca. Fajny puderek, ja już Wam pokazywałam, ma fajne siteczko w środku, więc nadmiar tego produktu z powrotem nam tutaj spada do tego pojemniczka. Ładnie nam utrzymuje nasz makijaż. I powiem Wam szczerze, że odczucie jest takie nawilżenia na naszej twarzy. Oszczędnie go stosuję, no bo <laughs> jest troszeczkę drogi, ale warty swojej ceny, jest po prostu świetny.
I teraz, jak wiecie, ostatnio kupiłam sobie w Polsce tą maskarę z Essence. Jest rewelacyjna. Odkąd ją może nie odkąd kupiłam, ale po pierwszym filmie, jak zrobiłam test tej maskary, używam ją codziennie. I moje rzęsy wyglądają po pierwszej warstwie już świetnie. Ja lubię mocniej wytuszowane rzęsy, więc nakładam dwie warstwy, ale nawet i jedna warstwa by mnie na taki dzienny makijaż zadowoliła. I tylko ubolewam, że kupiłam sobie tylko jedną, no bo na dzień dzisiejszy nie mam możliwości do kupienia sobie drugiej, no gdyż nie, warunki jakie mamy, no nie możemy lecieć do Polski. Ale nie wiem, czy przez internet nie mogłabym je sobie zamówić i no zobaczymy, może z tej firmy, co zamawiałam sobie paletki, może uda mi się ją zamówić i może by mi tutaj przysłali. Nie wiem, jak poczta działa, ale dobra, wracając do maskary. Rewelacyjna, czarna, mocno wydłuża rzęsy, ładnie je podkreśla i kosztowała zaledwie 12 zł chyba w Rossmannie, o ile się nie mylę, ja ją kupiłam za 12 zł. Świetna, rewelacyjna, wydłuża, pogrubia, nasze rzęsy są naprawdę wyglądają jak sztuczne po wytuszowaniu rzęs tą maskarą. Jest rewelacyjna. I teraz jeszcze mam dla Was jedną rzecz taką z kolorówki, ale jest to akcesoria i o czym mówię, o moim pędzelku do podkładu, jest to Sadona Lace FB05. Ten pędzelek bardzo zachwalała Sara z kanału So Beauty, że ona nim nakłada sobie podkład i zawsze mówiła, że jeżeli będzie ktoś miał okazję sobie go kupić, to go serdecznie poleca. I tak zastanawiałam się, zastanawiałam się, aż w końcu go sobie zamówiłam i powiem Wam, że Sara miała naprawdę rację. Pędzel jest rewelacyjny. Każdy podkład nałożony tym pędzlem wygląda świetnie. Ładnie nam rozprowadza ten podkład, nie robi nam żadnych takich zmazów na twarzy. Jest świetny i nie zjada nam tego podkładu, więc jeżeli zastanawiacie się nad kupnem dobrego pędzla do podkładu, to Wam polecam Sadona Lace FB05. Naprawdę bardzo fajny pędzel. I teraz przejdźmy do pielęgnacji. Z kolorówki mam niedużo tych produktów, ale pielęgnacja mi troszeczkę się uzbierała. Jest tutaj ich 2, 4, 6, 7 produktów. I jak Wam wspomniałam wcześniej, że właśnie podczas zmywania makijażu oczu mam bardzo podrażnione okolice wokół oczu, jak i powiekę taki i tutaj pod oczami, aż mój mąż zwrócił na to uwagę i mówi: kochanie, co ty masz takie zaczerwienione te oczy? Może powinnaś zmienić sobie coś do zmywania tego makijażu. Wiecie, mężczyźni się nie znają, jak to się nazywa, ale mówi, ty używasz tam jakiś ten swój produkt, jakiś tam płyn w tej butelce, więc może byś zmieniła. I akurat kończył mi się płyn micelarny mój wcześniejszy i tak pomyślałam, że zakupię sobie ten płyn micelarny z olejkiem z Garniera i jest on świetny do zmywania makijażu oczu. Powiem Wam, że wystarczy, że ja go sobie wymieszam, nałożę na wacik, przyłożę na chwilę wacik do oka i świetnie mi się ściąga cały makijaż. Podejrzewam, że nawet i makijaż wodoodporny dałby sobie z nim radę. Pięknie pachnie. On mi tutaj pachnie taką troszeczkę cytryną. Nie wiem, czy w składzie ma cytrynę. Niestety, przykro mi, nie przeczytam, bo są strasznie małe literki. Więc jeśli byście chciały właśnie coś takiego mniej podrażniającego wasze oczy podczas zmywania makijażu, to ten produkt jest naprawdę rewelacyjny i cieszę się, że mąż zwrócił na niego uwagę, bo będąc w sklepie mówi do mnie: słuchaj, tam jest taki płyn, gdzie u góry pływa olej, może to by Ci pomogło. Także fajny płyn micelarny z domieszką olejku, fajnie zmywa makijaż. No ja go stosuję jakiś tydzień czasu, ale zaliczę go również do ulubieńców, bo fajnie, fajnie zmywa makijaż i naprawdę wystarczy tylko troszeczkę i makijaż mamy zmyty, także bardzo fajny produkt. I jeżeli jesteśmy przy zmywaniu makijażu, oczywiście płyn, który zmywa oczy, nasz makijaż, ale jeszcze do mycia twarzy, widzieliście już w moim haulu zakupowym, jest to żel do mycia twarzy Neutrogena. Ja go trzymam sobie pod prysznicem, do tego biorę swoją szczoteczkę Foreo i powiem Wam, że jak użyję tego płynu ze szczoteczką Foreo i później twarz zmywam wacikiem z tonikiem, buzia jest moja dobrze doczyszczona, nie ma żadnych śladów po makijażu, także naprawdę bardzo fajny, delikatny, niepodrażniający produkt do mycia naszej twarzy. I jak jesteśmy już przy myciu, to moim ulubieńcem stał się ten płyn Nivea, to już jest moje drugie opakowanie, bo ja nie żałuję, ja polewam na całe ciało i świetnie po nim skóra po prysznicu jest nawilżona. Takim Minusem w mojej codziennej pielęgnacji mojego ciała jest to, że nie lubię używać balsamów. Jak ja mam się, słuchajcie, smarować i tracić na tym czas, to no nie lubię. Dlatego zakupiłam sobie ten Nivea Shower Oil i powiem Wam, że naprawdę używając go ja czuję, że moja skóra jest bardziej nawilżona i jest taka fajna, delikatna. Także jeżeli nie lubicie używać balsamów, to ten produkt na pewno Wam się sprawdzi i ma bardzo delikatny zapach, także na pewno nie będzie Wam przeszkadzał, jeśli będziecie go stosować pod prysznicem. I po umyciu moich włosów zachwyciła mnie ta maska. Ja Wam powiem, że moje włosy już naprawdę odżyły, już troszeczkę się pojawił odrost, no ale cóż, nic nie poradzimy, musimy się z tym borykać i z tym żyć, jak wszystkie my, kobitki, no niestety, no chyba że sobie same zrobimy odrost, ale ja już nie chcę kombinować, ja już nic nie robię z moimi włosami, odrost jaki będzie, taki będzie, ale już nie chcę nic robić sama. Jeśli będę miała okazję polecieć do Polski i pójść do Ani, do mojej fryzjerki, to pójdę, jeśli nie, to trudno, nic nie będę z moimi włosami kombinowała. Ale właśnie dzięki mojej Ani, ona mi zaproponowała tą maskę do włosów właśnie na regenerację moich włosów, bo one były naprawdę, uwierzcie mi, były strasznie zniszczone. Końcówki to były masakryczne i no nie chciałyśmy więcej ścinać, więc Ania powiedziała, że używając masek i jeszcze jednego produktu powinny mi się te końcówki poprawić. I powiem Wam, że już te włosy mi troszeczkę chyba urosły, o ile się nie mylę. Tak, gdzieś z jakieś 2 cm już mi urosły. Nawet widać po odroście. Więc nawet te końcówki nie są takie złe, powiem Wam. I ta maska jest rewelacyjna. Ja myję głowę zwykłym szamponem Elseve, L'Oreal, czy ostatnio używam Schaume. Nie używam fioletowych szamponów. Dałam sobie pauzę z tymi fioletowymi szamponami i z tymi fioletowymi odżywkami, bo one też przesuszały troszkę moje włosy, więc teraz je ostatnio mocno regeneruję i po każdym umyciu głowy nakładam sobie tą maskę na takie dobre 10-15 minut. Później spłukuję, a moje włosy są mięciutkie, lejące Układają się rewelacyjnie i są takie fajne, takie miłe w dotyku. I czuję na swoich włosach, że ta maska naprawdę działa, naprawdę robi dobrze moim włosom. Także jeżeli macie zniszczone włosy, a chciałybyście je odżywić, to polecam tą maskę, jeżeli możecie sobie ją zakupić. Nawet możecie ją kupić w Hebe, ale nie wiem, czy Hebe jest czynne, chyba już jest teraz zamknięte, ale na Allegro można ją spokojnie zamówić, także bardzo fajna maska. I jak już jesteśmy przy włosach, to oczywiście Revlon, który ratuje moje włosy gdy jestem zmuszona użyć suszarki. Suszarkę używam z zimnym powietrzem, ale zdarza mi się również użyć prostownicę. Bardzo rzadko, ale zdarza mi się, gdyż na przykład chcę sobie te włosy wystylizować. To ten produkt mnie ratuje. I ja go nawet, powiem Wam, po umyciu mojej głowy, po zmyciu tej maski, do rozczesania włosów spryskuję sobie tym produktem. On nie przetłuszcza włosów, on ich nie obciąża, a włosy fajnie pachną, fajnie się układają, fajnie się rozczesują i na drugi dzień są takie naprawdę mięciusieńkie, nie są skołtunione, także bardzo fajny produkt. Jest to taki spray, taki białe mleczko w sprayu. Naprawdę dziękuję mojej Ani, że mi te dwa produkty poleciła, że mogę teraz swoje włosy regenerować i że dochodzą one do lepszej, że teraz już są w lepszej kondycji. I przechodząc do następnego produktu, mam tutaj krem, który wydaje mi się, że czyni cuda ze skórą, z okolicą pod moimi oczami. Powiem Wam, że jest bardzo wydajny po pierwsze. On ma 50 ml i jest to krem pod oczy z Ziai. Ja Wam go pokazywałam w moim haulu zakupowym i któraś z Was, nie wiem czy na temat tego kremu, czy tego drugiego, który mam do twarzy, napisała mi, czy zwróciłam uwagę na skład. Powiem Wam tak, jeżeli ekspedientka mi go serdecznie poleca i widzę, że jest praktycznie rówieśniczką moją i mówi, że z jej skórą pod oczami robi cuda, ja jej się przyglądam i widzę to, że faktycznie wygląda bardzo ładnie jej skóra pod oczami, a mi na tym bardzo zależało, to po prostu go kupiłam. I Nie myliła się. Ja Wam powiem, że to jest krem maska do skóry wokół oczu z ceramidami 136, program naprawczy. I naprawdę on naprawił tą moją skórę pod oczami. Widzę, że zmarszczki się pomniejszyły, że no wiadomo, mam jeszcze mimiczne zmarszczki jak każdy, ale u mnie już się pojawiały, no niestety wiek, pojawiały się już takie większe zmarszczki, więc on czyni cuda. On jest tak nawilżający. Ja go używam na wieczór i wstając rano, jak myję twarz, ja czuję, że skóra pod moimi oczami jest mocno nawilżona, bardzo zregenerowana, także wystarczy go odrobinka. Zużycie jest tylko takie, naprawdę nie jest duże zużycie, bo jego jest bardzo dużo, on jest bardzo wydajny. Ja biorę tylko odrobinkę, rozmasowuję w palcach i wklepuję sobie pod oczy. Świetny krem pod oczy dla cery dojrzałej. Ja szukałam kremów. Oczywiście miałam z Clinique, miałam z Shiseido, miałam z Estée Lauder, miałam różne, nawet i te droższe kremy, ale chciałam coś, co bardziej zregeneruje tą moją skórę pod oczami i popatrzcie, ziaja. Nasza polska firma czyni cuda. Jestem zachwycona tym kremem. Także kobitki kochane, jeżeli jesteście już, macie cerę dojrzałą, serdecznie Wam polecam ten krem. Wypróbujcie go. 50 ml pod kremu pod oczy. Niespotykane. Najczęściej jest 15, tak? 15 czy 30? Chyba 15. Więc tu mamy naprawdę bardzo dużą ilość, starczy nam na bardzo długo. I ostatnią rzeczą, która uratowała moje rzęsy, bo wiecie, ja z rzęsami miałam małe przeboje, kusiłam się na przedłużanie rzęs, później kusiłam się na uzupełnianie u kogoś innego niż u tej osoby, która mi robiła. Sama przedłużałam rzęsy. Różne były sytuacje z moimi rzęsami i w końcu moje rzęsy straciły na długości, straciły na objętości. W jednym oku praktycznie prawie straciłam wszystkie rzęsy, ale to już koniec z tym, koniec, nie będę nic więcej kombinować. Uwielbiam teraz moje rzęsy, uwielbiam, jak są pociągnięte maskarą. Mogę teraz stosować sobie różne maskary, testować różne maskary, a jeśli chcę większe przedłużenie, to mam do tego sztuczne rzęsy na paseczku, które sobie przykleję, wieczorem ściągnę i mam z głowy. I już nic nie kombinuję, bo powiem Wam, że niby jest wygoda z przedłużonymi rzęsami, ale tak, Trzeba uważać, jak się śpi, trzeba uważać, jak się kąpie, żeby, no bo pieką oczy, bo to wiadomo, tam jest ten klej na oczach. Trzeba je przeczesywać. Jak wypadają, to się denerwujemy, bo trzeba je uzupełniać. Nie można za bardzo makijaży robić, raczej można, ale no trzeba uważać, czym się zmywa. Także dużo, dużo jest, jak dla mnie na dzień dzisiejszy, przeciw jak za. Jest wygoda, ok, fajnie, budzimy się z gotowymi rzęsami, ale tylko to. Więcej przemawia dla mnie przeciw, bo później, jeżeli one nam wypadają, nie czujemy się komfortowo, jeżeli nie mamy gdzie ich dopełnić, a teraz w szczególności, gdzie niestety stylistki nie pracują, nie mamy gdzie ich uzupełnić. W związku z tym używamy. Ja używam osobiście fajnej maskary i używam czegoś, co właśnie uratowało moje rzęsy, bo się rozgadałam, przepraszam. Jest to wazelina. Ja Wam o niej mówiłam już nie raz. Wazelina, która fajnie uratowała moje rzęsy. Ja ją na co dzień, codziennie, co wieczór używam na taką spiralkę, wiecie, można ją kupić, takie jednorazowe spiralki, jak spiralka przy maskarze. Maczam sobie tutaj w środku w tej wazelinie i na wieczór tak jakbym malowała rzęsy górne i dolne tą wazeliną i idę spać. Ona mi się fajnie wchłania, wchłania mi się również i nawet w powiekę, bo te, ja wiadomo, jak oczy zamknięte, to gdzieś tam się jeszcze ona przedostaje podczas ciepła i wpływa świetnie na moje rzęsy. Powiem Wam, że moje rzęsy niesamowicie mi urosły, ściemniały, zagęściły się, że teraz, tak jak powiedziałam, nawet jedna warstwa maskary mnie satysfakcjonuje. Także jestem zachwycona i używałam inną wazelinę kiedyś już troszeczkę wcześniej. Używałam olej rycynowy, używałam olej kokosowy. Nic mi tak nie pomogło, bo jedna z Was mi pisała, żeby olej rycynowy używać. Żadne te rzeczy mi nie pomagały, jak właśnie dokładnie, dokładnie ta wazelina. Także jeżeli macie problem z rzęsami, są krótkie, są rzadkie, zacznijcie stosować tą wazelinę, a zobaczycie, że rzęsy Wam się poprawią i będziecie zadowolone, że Wam urosły, zagęściły się i ściemniały. Ale oczywiście nie mówię, że ta wazelina po tygodniu już działa, że po tygodniu już będziecie miały rzęsy po niebiosa. Nie, ją trzeba naprawdę postosować, nie zniechęcać się i stosować ją codziennie. I ja mam już teraz fajne rzęsy, ale nadal tą wazelinę stosuję, bo wiem, że ona im nie zaszkodzi, a tylko im zrobi dobrze. Mam nadzieję, że Odpowiedziałam na wszystkie pytania, jakie mi zadawałyście na temat produktów, jak one się u mnie sprawdzają. Jeżeli chcecie, to oczywiście mogę nagrywać ulubieńców, ale myślę, że takich comiesięcznych nie bardzo, bo co miesiąc nie kupuję nowych produktów, ale takich zbiorowych kilkumiesięcznych mogę dla Was nagrywać z miłą chęcią. Także moi drodzy, tak wyglądają moi ulubieńcy kilku miesięcy, a niektóre kilku tygodni. Mam nadzieję, że spodobał Wam się taki mój film. Jeżeli tak, to bardzo proszę o kciuki w górę, jak również zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału i włączcie sobie ten dzwoneczek, bo on jednak informuje o tym, że na mój kanał wszedł nowy film. Moi drodzy, ja będę z Wami się już żegnać. Dziękuję, że żeście ze mną byli. My widzimy się na pewno w następnych filmach. Wytrzymajcie się cieplutko. Buziaki. Pa!